Państwa, Jan Bodakowski. Bardzo mnie rozśmieszył dzisiejszy artykuł w dodatku stołecznym do Gazety Wyborczej. Artykuł pod, pod tytułem Donald Tusk z tęczowymi flagami w tle. W tym artykule czy można przeczytać, że tysiące tęczowych flag i rzesze młodych to marsz czwartego czerwca. Rozśmieszyło mnie to, to dlatego, że ja byłem na tym marszu i zauważyłem tam kilka, dosłownie kilka flag tęczowych, a Gazeta Wyborcza pisze o tysiącach tęczowych flag. Ale zobaczmy, co Gazeta Wyborcza sama pokazywała dzień później. To jest okładka Gazety Wyborczej. Mamy zdjęcie takie ogromne tłumu, który stał na Placu Zamkowym i przechodzę, pokazuję Państwu, że wśród tego tłumu żadnej tęczowej flagi nie ma. Spójrzmy także, co było w środku. W środku mamy zdjęcia starszych ludzi, ale żaden z nich nie ma tęczowej flagi. Spójrzmy dalej. Mamy tutaj duży fotoreportaż. Jest zdjęcie z metra w Politechni- metra Politechnika peronu, na którym widać tłum starszych ludzi, ale nie widać żadnych tęczowych flag. Oczywiście wśród tych zdjęć są flagi osoby ze skrzydełkami tęczowymi, kogoś w tęczowej, w tęczowym, w tęczowej t-shirtce. Natomiast te osoby ze skrzydełkami to są starsze osoby i ten pan też są starsze osoby. Zresztą aktywiści, tam tęczowe skrzydełka to są aktywiści, którzy organizują wszystkie demonstracje antypisu. I wśród innych zdjęć tutaj grupa czoło pochodu Lech Wałęsa, Donald Tusk, nie ma żadnych tęczowych flag, starsi ludzie, żadnych tęczowych flag nie ma. I, a co Gazeta Wyborcza pisze po kilku dniach? Tysiące tęczowych flag, flag i rzesze młodych ludzi.